Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę wam, jak zbudować zwykłą, najzwyklejszą farmę krów w Minecrafcie. Bardzo łatwa farma, raczej każdy sobie z nią poradzi, tam nie potrzeba tak naprawdę żadnych specjalnych składników. Ale przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, zachęcam do łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych farm, chociaż już takie ponagrywaliśmy, ale będzie ich więcej. A jeśli szukacie na tańszego Minecrafta w internecie, to z linku w opisie z oficjalnej strony ceną macie e, porównywarkę cen wszystkich Minecraftów z oficjalnych sklepów, tak żeby znaleźć po prostu najtańszego Minecrafta. No ale dobra, moi drodzy, musimy zrobić, żeby taką farmę wbudować. Aktualnie tutaj po lewej stronie mam rzeczy, które nam potrzebne tylko, żeby taką farmę zbudować. Początkowo musimy udać się na jakiś tam, powiedzmy, konkretny plac, miejsce i rozwalamy trzy, a raczej niszczymy trzy, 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 trzy kratki w kształcie tak zwanej elki. E, mamy tutaj trzy krateczki i teraz tak, bierzemy skrzyneczkę do ręki i ustawiamy najpierw skrzynkę w tym miejscu. Następnie, moi drodzy, bierzemy leje i teraz tak, trzeba leje ustawić, to jest bardzo istotne, na kucaka. Czyli za pomocą przyciśniętego klawisza Shift ustawiamy leje w taki sposób, żeby połączyły się automatycznie z skrzynką. Czyli pierwszy lej ustawiamy tak, żeby był połączony ze skrzyneczką. Jeszcze źle jest, dobra, czyli musimy ustawić jeszcze raz. Musi być po prostu połączony ze skrzynką, czyli klikamy na skrzynkę. W tym przypadku kucając możemy kliknąć na skrzynkę i jest połączony, jest połączony. I teraz ustawiamy drugi lej, klikamy na ten lej, żeby się łączył ten lej z tamtym lejem, no i to wszystko z naszą skrzynką. Dobra. I teraz tak, potrzebujemy wziąć te bloki. Te bloki ustawiam aktualnie w tym miejscu. Tutaj jeden, tu drugi, tu trzeci i w tym momencie tu będzie też czwarty. Ja sobie go ustawię tutaj, proszę bardzo. No i potrzebujemy teraz, moi drodzy, schody. Także bierzemy schody. Jedne schody dajemy tutaj, jeszcze jedne dajemy tutaj, jeszcze jedne tutaj, tutaj i tutaj. No i dobra, teraz bierzemy wiaderko z wodą i wodę aktualnie zalewamy w to miejsce. No i dobra, teraz będzie nam potrzebna linka i naszym zadaniem jest oczywiście to, żeby znaleźć krowy yy, i te krowy rzucić tutaj do środka. Ja trochę pójdę na łatwiznę, oczywiście nie będę teraz krów szukał. Zrobię sobie, respię sobie taką przykładowo krowę. Także biorę krowę, żeby wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Ciągnę ją tu do środka, moi drodzy. Ciągnę, ciągnę, ciągnę. Dobra, i teraz najlepiej jest trzymając shift czekać na krawędzi, żeby ta krowa sama wpadła, bo jak będziecie szli gdzieś dalej, to ona się rozejdzie na boki albo po prostu nie wpadnie. Dobra, jeśli zbierzemy już wszystkie krowy, które chcielibyście aktualnie zebrać i wrzucić aktualnie do środka, no to te krowy trzeba zamknąć w taki sposób, żeby one potem po prostu się blokowały automatycznie. Czyli stawiamy jeden dirt w tym miejscu, tutaj automatycznie dajemy yy, płotek, niszczymy ziemię, krowy tutaj zostają, takich krów powinno być więcej, oczywiście nie jedna, żeby się rozmnażały. Ja tutaj oczywiście teraz sobie dorzucę dodatkowe, żeby już nie marnować czasu na poradniku, bo nie będziemy robili poradnika, który trwa dwadzieścia minut, a to ma być łatwy, szybki poradnik dla Was. No i dobra, jak mamy te krowy, to oczywiście możemy sobie je potem, moi drodzy, karmić w tym miejscu.
I okej, o co chodzi w tej całej farmie? Generalnie w tym miejscu, w którym one są, jest dość małe, jak widzicie, i po prostu jeśli będzie tych krów na tyle dużo, że one będą tam się gniotły, to automatycznie będą się zamieniały na jedzenie. I teraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało, jeśli tych krów będzie więcej. Dajemy kolejną, mieści się, dajemy kolejną, mieści się, dajemy kolejne, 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 mieszczą się, ale zaraz będzie taki moment, kiedy te krowy już po prostu nie będą się mieściły. Ja zobaczę jeszcze, czy skrzyneczka jest pusta. Jest nasza lina, która spadła, ok. Dajemy kolejne, kolejne, kolejne i to jest ten moment, kiedy już te krowy po prostu się kompletnie nie mieszczą, jak widzicie, przez co automatycznie zamieniają się na jedzenie. I możemy to generalnie teraz sprawdzić, czy nasze jedzenie aktualnie dostarcza się do skrzyneczki. Jak widzicie jest. Mamy skóry, mamy jedzenie, także farma krów działa bez zarzutów. Jeśli macie chęć na więcej takich przydatnych poradników, jak zbudować takie łatwe farmy, nie takie jakieś mega rozbudowane, ale również takie łatwe, to zachęcam do łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem przy okazji, a jeśli, tak jak mówiłem, szukacie najtańszego Minecrafta w internecie z oficjalnych sklepów, tylko z legalnych stron, no to macie link w opisie, możecie sobie śmiało sprawdzić. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo mocno za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się, cześć!